Burmistrza Łowicza, Ireneusz Jabłoński.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam koleżeństwo i Państwa z Wieruszowa, miasta o podobnej strukturze i podobnym uroku jak te, które miałem okazję 20 lat temu kierować. Jesteśmy na skrajnych granicach tego bardzo długiego okręgu wyborczego, bo między naszymi miastami jest aż 192 kilometry. Ale mimo to, jak Państwo widzą, próbujemy przekonać Państwa i mamy nadzieję, że skutkiem do tego, aby zagłosować w najbliższych wyborach na Konfederację. Konfederacja, tak jak to było przed chwilą prezentowane, ma wiele twarzy. Nie tylko młodych, dobrze wykształconych mężczyzn, ale co równie ważne, młodych, dobrze wykształconych pań, z których jesteśmy bardzo dumni. Pan prezes Mike mówił o socjalizmie. Mnie przypomniała się słynna sentencja świętej pamięci Stefana Kisielewskiego, który powiedział, że socjalizm to taki ustrój, który wprowadzony na Saharę spowoduje po tygodniu brak piasku. I to jest, jak Państwo słyszą, figura retoryczna, ale jeżeli popatrzymy na naszą smutną rzeczywistość, to właśnie się sprawdziła. W Polsce brakło węgla kamiennego. Węgla, którego zasoby mamy największe w Europie. Węgla, który można było do niedawna kopać i kupować raptem 100 kilometrów, czy nawet nie 100 kilometrów od państwa miasta. Stało się to, co było te 30 lat temu przedmiotem kabaretu. W Polsce stojącej na węglu sprowadzano miał węglowy z Kolumbii, Brazylii, Australii czy krajów Afryki Środkowej. Nawet trudno na mapie pokazać, skąd tych miast brano to, co w 50% zaśmieca dzisiaj polskie porty i wysypiska śmieci. Po drugie, Polska uchodzi za najbardziej, czy polskie społeczeństwo uchodzi za najbardziej przedsiębiorcze. Co zresztą widać tutaj po rynku i okolicy, to właśnie ci, którzy prowadzą te małe i średnie przedsiębiorstwa, tworzyli miejsca pracy, w których mogli znaleźć się ci, którzy tracili te miejsca te 20-30 lat temu w wielkich, nieefektywnych molochach socjalizmu. I ci przedsiębiorcy, którzy są naszym skarbem narodowym, na skutek nieroztropnej, a być może celowej nawet polityki rządu, właśnie w 200 tysiącach w ostatnim roku zbankrutowali. 200 tysięcy rodzin straciło miejsca pracy, straciło podstawy bytu ekonomicznego, mimo że Polacy są uważani w Europie za najbardziej przedsiębiorczy naród. I trzeci przykład, jak Państwo wiedzą, to po tak zwanym okresie covidowym, który był niczym innym jak wielkim oszustwem i inżynierią społeczną na miarę towarzysza Stalina, Mamy w Polsce taką sytuację, że w państwie, które jest rządzone przez partię etatystyczną, czyli taką, która uważa, że najważniejsze jest państwo i nasza aktywność powinna być przede wszystkim dla państwa, nie ma ani jednej instytucji państwowej dobrze działającej. Popatrzmy, jak działają nasze szpitale, przychodnie, kolejki na pół roku, półtora roku. Gdyby nie roztropność nasza i determinacja, wielu z nas by nie doczekało pożądanej wizyty u lekarza. Jak wyglądają szkoły? Nasze dzieci straciły 2 lata z nauki, 2 lata, które będą przez całe życie odrabiały, bo zostały pozamykane w domach, zostały postawione przed telewizorami, które dotychczas były krytykowane. Zatem mamy ogromny nie tylko dług zdrowotny, ale też dług edukacyjny. I wreszcie wskażcie mi instytucję, wskażcie mi urząd, poza nielicznymi urzędami samorządowymi, być może państwo mają takie szczęście, że wasz urząd samorządowy, wasz burmistrz, jego agendy pracują przyjaźnie i są wam pomocne, ale instytucje państwowe przecież jeżeli tylko mogą znaleźć dziurę w całym, to w nim znajdują. Zatem nie służą pomocą obywatelom, tylko służą prześladowaniu obywateli. Mimo że zatrudnieni w tych instytucjach są też obywatele polscy, prawda? Zatem to nie być może jakieś geny tych urzędników, tylko zła organizacja i złe stawiane im cele. Państwo polskie wymaga bardzo poważnej naprawy i bardzo poważnej rewizji tego, w jaki sposób powinno być rządzone. Skończył się czas, skończył się klimat na to, żeby oddać nasze sprawy wspólne politykierom niekompetentnym, źle wyuczonym, pełnym kompleksów i nieznającym świata. Ta nieznajomość świata powoduje, o czym już moi przedmówcy mówili, że jesteśmy niestety pośmiewiskiem Europy i nie tylko Europy, szczególnie po ostatnich aferach wizowych. Ale tak nie musi być. Skoro sami te 30 lat temu wyszliśmy z realnego socjalizmu, odnosząc sukces gospodarczy i cywilizacyjny, odbudowując nasze samorządy, którymi dzisiaj możemy się cieszyć, tak jak państwo w Wieruszowie i Jawłowiczu, tak może być również w przyszłości. A po to, żeby dać sobie tę szansę, należy zagłosować na nowych ludzi, na nową siłę, bez kompleksów, a przygotowanych do rządzenia państwem. Zachęcam państwa do zagłosowania na Konfederację Wolność i Niepodległość już 15 października.